Rzeczywiście, motorówka zwolniła i zbliżała się do osobnego frontu trzypiętrowego pałacu. Okna zwieńczały łuki, ściany wyłożono jasnym kamieniem, a w niebo wznosiły się ozdobne kominy. Po prawej stronie w fasadę wmontowano na każdym piętrze okrągłe ozdoby. Pałac przypominał wielką szkatułkę na drogocenną biżuterię. Te okrągłe wyglądają jak wielkie gniazdka komputerowe. Mi stanęła na fotelu i przykleiła nos do szyb. Takie, w które wtyka się jeszcze większe wtyczki. Szerokie schody wprost z wody prowadziły do masywnych drzwi. Kiedy ktoś się zagapi i zejdzie po tych schodach na samo dno, stwierdziła dziewczynka z poważną miną. Ej, a widzicie, że wszystkie szyby na piętrach są zamalowane na czarno? Może ktoś nie lubi światła, podrzucił Kuba. Wampiry nie lubią, nawet bardziej niż srebra. Rafał Kosik, Amelia i Kuba, Wenecki spisek.